Zauważyłam tutaj takie fajne szklanki od Leonardo. 2 euro sztuka, ale chyba ta mi się bardziej podoba. Ta jest od WMF-u. Szkoda, że tylko jedna. Tu ma znaczek WMF-u, o tu. Ładna. Może ktoś już sobie wziął jedną albo więcej. Tu jeszcze takie są. Bez wkładu takiego metalowego, też po 2 euro. Tutaj mamy taki śmieszny dzbanek, zobaczcie, jakie ma ucho. O Matko Święta. Zobaczmy, co to jest. 9,50, więc nie mało. Arzberg. Taki, ale nowoczesny. Tu mamy Fürstenberg za 3 euro. Taka o filiżanka malusia. Tu mamy